Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.
Szanowni Państwo, to jest telewizja Starnowa, program Dudzik lokalnie. Drodzy Państwo, dzisiaj mam gościa, którego Państwo znacie z naszych rozmów już wcześniej, atrakcyjny Ryszard. Oprócz tego, że atrakcyjny, to aktywny Ryszard. Najbardziej aktywny w Radzie Miasta Tarnowa. Ryszard Żądło ze mną dzisiaj w studio. Dzień dobry, panie Ryszardzie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu w Radzie Miejskiej Tarnowa, panie redaktorze.
Tak, ale Poprawnie.
Poprawnie.
W Radzie Miejskiej Tarnowa pan radny Ryszard Żądło nie chce nikogo dopuścić do mikrofonu. Czemu pan nie lubi koleżanek i kolegów?
Ależ panie redaktorze, ja nie mam takiej mocy sprawczej, żeby zarządzać zabieraniem głosu podczas sesji Rady Miejskiej. To pani przewodnicząca udziela głosu, odbiera głos, krócej, dłużej.
Mhm.
A nie wiem, w jakim kontekście pan to pytanie zadaje. My z naszym kolegą w kole Tak dla Tarnowa jesteśmy aktywni, bo nas interesuje.
No on jest zaraz drugi po panu.
No tak, ale nas interesuje Tarnów, tak, Krzysztof Rodak, świetny mój kolega i bardzo, że tak powiem, merytoryczny.
Krzysztof Rodak. Mhm.
Postaram się merytorycznie, a nie o wszystkim i o niczym. A poza tym, no, jak uważam, że misja radnego, drodzy państwo, znaczy ja jestem samorządowcem od kilkudziesięciu lat i zawsze byłem przewodniczącym w kadencji 2006-2010 i zawsze byłem aktywny, więc nie wyobrażałem sobie mojej roli w Radzie Miejskiej, żeby nie być aktywnym, czyli nie zgłaszać pewnych inicjatyw, nie komentować pewnych rzeczy.
Mhm. Był pan nawet szefem rady. Mhm. I ja to rozumiem, ale tyle?
Więc dlatego wyszło aż tyle.
Ale aż tyle?
No a panie redaktorze, ja nawet...
Ja tam przeglądałem tą listę tych aktywnych, no. Niektórym wystarczyło tam pół minuty czy minutę, tam powiedzmy. A pan to w ogóle, nie wiem, do setki doszedł. Rok tylko był. To ja zmieniam teraz.
Nie, to było pół roku.
To nie jeszcze pół, jeszcze lepiej.
To było pół roku. Bo to tylko od czerwca przecież.
To ja powiem tak, że pan nie dopuszcza koleżanek i kolegów do mikrofonu, tylko ma pan specjalne układy z panią przewodniczącą.
Nie jest to prawdą. Pani przewodnicząca oczywiście wszystkich bardzo sprawiedliwie i równo traktuje i bardzo dziękuję pani Małgorzacie Mękal, bo uważam, że jest pierwsza w historii kobieta przewodnicząca Rady Miejskiej.
Mhm. Mhm.
I szacun dla pani Małgorzaty. Ale chcę powiedzieć, że to jest temat radnych dietetycznych, ja je tak zawsze nazywałem, lub takich radnych aktywnych.
Mhm.
I zazwyczaj w radach miejskich jest tak, że 1/3 są aktywni, a 2/3 to raczej mniej.
Mhm.
Ale drodzy Państwo, to nie o to chodzi, żeby przychodzić i brać dietę 3000 zł i właściwie podpisywać się na listach, na komisjach.
Tak mało płacą, 3000 tylko?
Na komisjach czy podczas sesji 3000 radnych średnio.
Takie poważne miasto i 3000 tylko?
Bo miasto jest biedne.
Mhm. To panu powinni dać za te inicjatywy.
Ale ja uważam, że powinno być mniej.
Drodzy Państwo, dobrze, to już nie będę drążył, czy pan Ryszard uwielbia panią przewodniczącą Mękal, czy ona go szczególnie lubi spośród innych, bo tak trochę pożartowaliśmy sobie, podworowaliśmy sobie.
Ale jasne.
No ale...
Co zawsze jest w naszym programie i to dlatego lubię do pana przychodzić, panie redaktorze.
Wzruszony jestem, panie Ryszardzie. Atrakcyjny i najbardziej aktywny. Drodzy Państwo, to tak na poważnie. Nie byłoby z radami osiedla takiego ożywienia, gdyby nie pan Ryszard. Nie byłoby Święta Miasta Tarnowa, gdyby nie pan Ryszard i jego inicjatywa. Mówię tutaj o projektach uchwał. Nie byłoby pewnie jednomyślnego głosowania w sprawie nadania pośmiertnie honorowego obywatelstwa, jak pan to mówi, budowniczemu Tarnowa i niezłomnemu burmistrzowi Tertilowi.
I burmistrzowi Niepodległości.
Tak, i czego by jeszcze nie było? Wielu rzeczy by nie było, bo pan tego naskładał, naznosił jak kokoszka jakaś.
No panie redaktorze, ja się przygotowuję do sesji rady, do komisji.
Mhm.
No jest takie lekkie zdziwienie, że teraz na przykład komisje nie trwają pół godziny. Na przykład ja jestem w Komisji Kultury, Ochrony Zabytków, Oświaty, Komisji Sportu i Rekreacji, Turystyki.
Osiedli.
No jest komisja osiedlowa, no to pan słusznie podniósł, bo drodzy państwo, ja gdzieś tak w tym moim samorządzie przez ostatnie lata realizujemy się z kolegami w Radzie Osiedla Starówka.
Mhm.
Ja widziałem przez pryzmat współpracy i rozmów z innymi radami osiedlowymi, że za mało Rada Miejska i władze miasta jakby się zajmują tematami rad osiedli.
Mhm. Mhm.
A problemów jest dużo i strukturalne, i organizacyjne, i finansowe. I dlatego zgłosiłem inicjatywę uchwałodawczą grupy radnych, żeby powołać komisję doraźną do spraw osiedli. I się udało. I ta komisja naprawdę wypracowała wiele ciekawych rzeczy, zmian do statutu i miasta Tarnowa, i statutów osiedlowych. Konsultujemy to z radami osiedli. Także, drodzy Państwo, było to potrzebne i myślę, że to jest jakaś wartość dodana. Poza tym
Czekamy na weryfikację teraz, zaraz do 700-lecia przejdziemy.
700-lecie będzie.
No bo nie, Rady Osiedli, weryfikacja mam na...
I Rady Osiedli myślę, że teraz jakby w swojej reprezentacji też i w Radzie Miejskiej, bo ja podkreślam, drodzy Państwo, jedno, że to jest chyba pierwsza kadencja, gdzie mamy 7 radnych, którzy są członkami rad osiedli.
Mhm. Mhm. Jeden z nich rozmawia ze mną.
I z różnych osiedli. I drodzy Państwo, tworzymy fajne lobby wokół rad osiedlowych. I myślę, że to jest pozytywne, bo te rady osiedlowe załatwiają tyle problemów, mają ponad 4 miliony złotych do dyspozycji. To są, drodzy Państwo, od inwestycji drogowych, chodnikowych, poprzez remonty, poprzez działania kulturalne, edukacyjne, historyczne, etc. My naprawdę robimy wiele i myślę, że warto, żeby współpracować, realizować wspólne projekty i na tym właśnie polega działanie też i Komisji do Spraw Osiedli.
No i na tym polega pozytywny lobbying dla miasta Tarnowa.
I jest, panie redaktorze.
Dobrze, to teraz do tego 700-lecia. Po hausie. To jest zapracowany człowiek, drodzy Państwo. Za chwilę jeszcze pogadamy, że to nie tylko w Radzie zabiera głos co chwilę, i zgłasza różne interpelacje, projekty uchwał, ale też jest szefem osiedla Starówka i zajmuje się też sprawami bardzo istotnymi związanymi z historią, czyli mam na myśli Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej. I jeszcze tutaj aż się chciał szybko przemknąć przez tę Radę Osiedla, bo 700-lecie Tarnowa, tak?
Tak. 700-lecie się zbliża.
Święto miasta.
Nie, to 700-lecie lokacji miasta będzie w roku 2030.
Niedługo.
I myśmy już w ubiegłym roku, w rocznicę lokacji Tarnowa, czyli 7 marca, przypominam, 1330 roku, król Władysław Łokietek nadał akt lokacji Tarnowa Spicymierowi Leliwicie, najwybitniejszemu politykowi tej doby Władysława Łokietka i Kazimierza Wielkiego, był kasztelanem krakowskim.
Panie Ryszardzie, dużymi literami pan to powtórzy. Najwybitniejszy. Nie wiedzą niektórzy.
Nie wiedzą.
No.
Nie wiedzą w ogóle, kiedy była lokacja miasta, czyli tak zwane urodziny.
Mhm.
Nie wiedzą nic o Spicimirze.
Tak.
On został zapomniany przez wieki, taka jest prawda. I myśmy kilka lat temu, jako Rada Osiedla, zgłosiłem wniosek o zakątek Spicymira Leliwity przy Wałowej. Bo ten założyciel miasta, drodzy Państwo, nie miał ulicy, skweru, upamiętnienia żadnego w mieście, które założył.
Mhm. Ma jakąś uliczkę. Tak.
Teraz są fajne reliefy, historia pokazana, jak Tarnów powstawał.
Mhm.
Więc to długo by było, myślę, że przy okazji lokacji miasta, ale 700-lecie jest ważne i ja podniosłem taką wniosek, taki złożyłem projektu uchwały, który był projektem grupy radnych, drodzy Państwo, żeby przygotować miasto, gminę miasta Tarnowa do obchodów 700-lecia.
Mhm.
To jest 5 lat i trzeba przygotować pewien program dotyczący i wydarzeń kulturalnych, i wydawnictw, ale jakichś inwestycji, rzeczy ważnych, żebyśmy w 700. rocznicę Tarnowa mogli pokazać, tak, to żeśmy zrobili, tak pamiętamy o historii, o naszych protoplastach i to wszystko się w tym mieście dzieje.
Mhm. I mieszkańcom Tarnowa, żeby powiedzieć, że mają prawo być dumni z miejsca, w którym żyją, mieszkają.
Tak. Panie redaktorze, świetnie, że pan to podniósł, bo to jest edukacja.
No.
To jest edukacja dla mieszkańców, ale w szkołach trzeba robić fajne programy edukacyjne, więc naprawdę to jest taki duży pakiet.
Tak. Mhm.
I jednym z pierwszych elementów przygotowania tych obchodów to było ustanowienie właśnie daty lokacji miasta 7 marca statusem święta miasta Tarnowa. Ponieważ uważałem, że i wielu radnych, którzy się podpisało pod tą uchwałą, aż 20, ta uchwała ewaluowała troszeczkę, ale została przyjęta jednogłośnie 16 stycznia też przez Radę Miejską, że 7 marca każdego roku będzie obchodzony uroczyście, będziemy wspominać Spicymira Leliwitę i ma to status święta miasta Tarnowa, bo mamy dwa święta miasta.
Mhm.
Ja przypomnę, że w roku 2017 lub 2018 Rada podjęła uchwałę o ustanowieniu 30 października świętem miasta Tarnowa jako pamięć o zrywie niepodległościowym w roku 1918.
Tak. Tak. Mhm.
No i lokacja miasta, czyli urodziny miasta czekały, czekały i wniosłem ten projekt uchwały i dziękuję.
Mhm. A po środku dni miasta są jeszcze gdzieś tam w czerwcu.
A jest to jeszcze święto miasta jako zdarzenia, wydarzenia w czerwcu, jako takie wielkie działania.
Tak, takie rzeczy. Dobrze, wróćmy do Święta Miasta, bo ja jestem zwolennikiem tego, że to tak trzeba robić.
Dużo by było.
Nie impreza dla imprezy, tylko żeby to coś wnosiło, żeby nosiło pierwiastek edukacyjny.
Lekcja historii.
O, tak sobie powiem.
Tak, panie redaktorze.
Bo mamy wybitnych Tarnowian. Kiedyś pogadamy o wybitnym Janie Tarnowskim, hetmanie, którego się uczą tam w Stanach Zjednoczonych do dzisiaj.
Bardzo chętnie.
O czym mało kto wie.
Rada Sprawy Wojennej była podręcznikiem przez kilka wieków jako wzorcowy podręcznik prowadzenia walk, aprowizacji wojska i przygotowania do bitew.
Tak. Mhm. Na West Poincie do dzisiaj to studiują.
West Point, tak.
Tak.
Szacun dla hetmana.
Dobrze. No ale to tak szybciutko, szybciutko przejdźmy do wspomnianego burmistrza niezłomnego i budowniczego, czyli Tertila.
Mhm.
I też pan.
Wzdycham, bo czasu mało, a postać wielka, ale szanowni państwo, krótko, dosłownie w kilku zdaniach.
Hmm?
Odkrywanie Tertila zaczęliśmy w roku 2007, gdy byłem przewodniczącym, gdy była 100. rocznica, gdy burmistrz Tertil objął funkcję burmistrza.
Tak.
To był rok 1907, więc 100. rocznicę rok Tertila. Ustanowienie nagrody Tertila. Szkoła technikum przyjęło imię Tadeusza Tertila i przez te wszystkie lata, drodzy państwo, udało się naprawdę postać tak wybitną wydobyć z cienia zapomnienia, niewiedzy Tarnowian i włodarzy miasta, niestety, powiem to z przykrością, drodzy państwo.
Mhm.
Tertil uhonorowany. Przypomnę, że rzeźba Tadeusza Tertila pojawiła się w roku 2018 na 100. rocznicę odzyskania niepodległości z inicjatywy i środków Rady Osiedla Starówka. W serii Wybitni Tarnowianie Tadeusz Tertil ma swoją pozycję. Już było 6 pozycji. Z okazji 100. rocznicy zakończenia misji burmistrzowania w Tarnowie w 23 roku wyszła ta publikacja. Ale jest finał i czekał chyba Tertil i myśmy wszyscy czekali, żeby wreszcie uhonorować Tadeusza Tertila tytułem honorowego obywatela miasta Tarnowa. Bo wszyscy dostają, nie mam tu kontrowersji i nie dywaguję, czy słusznie, czy nie, ale tak wybitny burmistrz Tarnowa do tej pory nie był doceniony tym najwyższym tytułem honorowym naszego miasta. I wniosłem taką interpelację do pani przewodniczącej, do pana prezydenta w grudniu ubiegłego roku i Rada Miejska w styczniu, 16 stycznia tego roku, jednogłośnie przyjęła uchwałę o nadaniu burmistrzowi Tertilowi pośmiertnie tytułu honorowego obywatela miasta Tarnowa za wybitne zasługi.
Rozumiem, że to się wydarzy podczas święta Tarnowa.
Tak, i święto miasta też zostaje ustanowione po to, żeby odbywały się uroczyste sesje Rady Miejskiej w ratuszu, w tej pierwotnej, najstarszej siedzibie władz miasta i tam będą wręczane wszystkie tytuły honorowe, odznaczenia.
Mhm. Czy nagroda Tertila też będzie wtedy wręczana?
Nagroda Tertila jest wręczana 30 października w to święto miasta, bo wtedy żeśmy wspólnie z powiatem, to są wspólne sesje Rady Miejskiej i Rady Powiatu Tarnowskiego i tam nagrody Tertila są wręczane.
Aha, rozumiem. Tak. Państwu przypomnijmy, że nagroda Tertila To przysługuje tym, którzy napiszą mądre prace naukowe.
Nie, prace licencjackie lub magisterskie na temat Tarnowa i regionu.
Naukowe prawie. No. Mhm.
Jest kapituła i prace są wybierane. I to 30 się rządzi swoimi fajnymi prawami, jest obudowany już.
Mhm. I to zostanie wtedy.
A teraz 7 marca, oczywiście, ale 7 marca będzie tym dniem, w którym będziemy honorować wybitnych obywateli.
Mhm.
I właśnie będzie sesja Rady Miejskiej 7 marca w ratuszu o godzinie 15, gdzie będą wręczone te dwa tytuły, bo ja przypomnę, że również w listopadzie bodajże jako Rada Miejska nadaliśmy też tytuł honorowego obywatela miasta Tarnowa Otto Schirowi, no wybitnemu architektowi, który ma tyle realizacji architektonicznych w mieście, w regionie, drodzy Państwo, w województwie małopolskim.
Mhm.
Zacny senior, że tak powiem, architektów, wybitny obywatel Tarnowa i bardzo się cieszę, że Otto dostał ten tytuł.
I też pokoleniu trzeba przypominać, co zrobił i gdzie są te...
Tak. I właśnie po to to będzie, temu służyły uroczyste sesje.
Mhm. Aha.
I właśnie 7 marca to jest piątek, już Państwa wstępnie zapraszam, będziemy o tym programie mówić szerzej, a później będziemy promowali kolejne dwie pozycje serii Wybitni Tarnowianie, a będzie to generał Józef Bem i Ignacy Przybyłkiewicz, wybitni obywatele Tarnowa. Będzie promowany rocznik tarnowski i publikacja o Gnieździe Sokolim Tarnowa, także będzie się działo 7 marca. W przestrzeni miejskiej będą pikniki i takie eventy historyczne pokazujące, bo są... Dlaczego ten rok jest ważny, panie redaktorze i szanowni państwo?
Mhm.
Bo my w tym roku mamy trzy ważne rocznice, znaczy jest ich wiele, ale te takie ważne historycznie i chcemy pokazać, że o nich pamiętamy. To jest tysięczna rocznica koronacji Bolesława Chrobrego.
Tak jest.
10 kwietnia 1025 roku pierwszy król Polski został koronowany, Bolesław Chrobry.
Mhm.
To jest tysięczna rocznica.
Obchody będą na północy.
Będą obchody w różnych miejscach, tak, ale my sygnalizujemy to wydarzenie właśnie taką inscenizacją historyczną właśnie 7 marca.
Wybiera się pan do Świętego Gaju?
Kolejna ważna rocznica to oczywiście będzie o Tarnowie i lokacji, bo jest 695. rocznica lokacji Tarnowa. W tym roku przypada, ale co jest? Jest bardzo ważna data, która jest nam też i bliska. 500. rocznica hołdu pruskiego, panie redaktorze, szanowni państwo. To na rynku krakowskim Hohenzollern, książę pruski, klękał przed Zygmuntem Starym, a hetman Tarnowski był wśród tych możnowładców, bo to są czasy renesansu hetmana Tarnowskiego i wielkiej świetności Rzeczypospolitej i Grodu Leliwitów Tarnowa.
Tak. No właśnie. A tą świetność Rzeczypospolitej budowali nasi ludzie, tu stąd właśnie.
Ależ tak, od Spicymira się zaczęło, poprzez ród Tarnowskich, Sanguszkowie też mieli wielki wkład, więc warto mówić o wybitnych Tarnowianach z okazji święta lokacji.
No. Tak. Mm.
To będą dwudniowe uroczystości, powiem tylko króciutko, 7 i 8 marca. 8 marca z Akademią Tarnowską związaliśmy się od tamtego roku. Jest to piękne partnerstwo, że tam będzie duży piknik historyczny z grupami z Polski, ale myślę, że pan redaktor ciekaw historii zaprosi nas jeszcze, opowiemy o tym szerzej.
Czy wśród rajców? Mm. Ja w ogóle jestem zafascynowany i dlatego zapytam, czy wśród tych mniej aktywnych są tacy pasjonaci historii, szczególnie historii tej, która dotyczy naszego miasta i regionu?
A pyta pan o jakie środowisko?
No, wśród rajców.
Aha, wśród rajców. Panie redaktorze, nie analizuję.
Czy pan to tylko i dlatego tak? Oni słuchają, bo nie wiedzą.
Moi koledzy i koleżanki radni wiedzą, że z tą pasją historyczną od lat jestem w tym mieście i w regionie.
Mm?
Jakby pomagają, uznają, szanują, jest to fajne, ale ja też taką mam misję zapalania i uświadomienia i radnych, i mieszkańców, żeby stali się pasjonatami historii, miłośnikami, znawcami tej historii, bo to wstyd, żeby radni miejscy nie wiedzieli, kiedy była rocznica lokacji, kto to był Spicymir Leliwita, Hetman Tarnowski.
Mm? Mhm.
Po to to robimy, żebyśmy się wszyscy uczyli. Ja też się cały czas uczę. Całe życie moje jest nauką historii, wielu wydarzeń, poznawania ciekawych ludzi.
Mhm.
To jest najpiękniejsze w życiu.
A kiedy pan odpoczywa? Bo były tam jakieś teraz takie ferie. Pan już nie dotyczy pana tych.
No jak to? No byłem parę razy na nartach już, panie redaktorze, w tym sezonie.
Tak? Gdzieś nie był.
Jaworzyna Krynicka, Tylicz, Magura Małastowska.
Mm?
To były piękne wyprawy narciarskie.
Mhm.
Ba, nawet a propos wypraw turystycznych zimowych, to piękny rajd turystyczny, historyczny również, szlakami Armii Krajowej.
Mhm.
Miałem okazję uczestniczyć 19 stycznia, to była niedziela, ponieważ to też ważna rocznica. Ta historia niestety towarzyszy mi całe życie.
Wiedziałem, że przejdziemy do Armii Krajowej, do Światowego Związku Armii Krajowej, no bo przejść trzeba, bo też pożegnaliśmy wybitnego żołnierza Zdzisława Baszaka.
19, tak, AK.
Pan go znał oczywiście.
To jak mój ojciec prawie, przybrany ojciec, pan generał Zdzisław Baszak.
Tak, tak, tak. No.
Drodzy Państwo, tak, to był ubiegły rok. Niestety odeszło kilku żołnierzy Armii Krajowej, bo jako prezes Okręgu Tarnów mam tu wiedzę z kół 5 żołnierzy Armii Krajowej Światowego Związku.
Tak. Prezes Okręgu Tarnów, bo jesteśmy w telewizji Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.
Miałem zaszczyt przejąć tę funkcję po pułkowniku wczesnym Baszaku, po generale, gdy miał lat 90, przekazał młodszym pałeczkę dowodzenia tym związkiem na terenie Tarnowa. I drodzy Państwo, odszedł pan generał 28 listopada ubiegłego roku. Pogrzeb bardzo uroczysty był 2 grudnia z pełnym ceremoniałem wojskowym. Było to bardzo wzruszające i tu wszystkim dziękuję za uczestnictwo, ale ważne jest co, panie redaktorze, i to, co niosę od lat, od Spicymira, Hetmana, Sanguszków, Tertilów, Rogojskich. Pamięć. My jesteśmy sztafetą pokoleń, ale jesteśmy również strażnikami pamięci wydarzeń i osób, którzy byli wybitni w tym mieście i w tym regionie. I taka...
A tacy ludzie jak generał Baszak byli uczestnikami ważnych wydarzeń historycznych.
A tak, a my mamy obowiązek pamiętać o świadkach historii.
Tak.
O pani Stanisławie Wiatr-Partyce, o której mówiliśmy, też była rocznica jej śmierci, wybitna poetka, sybiraczka, pedagog. Odsłoniliśmy tablicę w drugim liceum, gdzie była pedagogiem. Drodzy Państwo, był piękny spektakl na bazie jej poezji, ale pamięć o generale Baszaku już nam się kształtuje. I tu już wystąpiłem do Urzędu Marszałkowskiego, bo ja tylko przypomnę, że Pułkownik Baszak i prezes i generał były twórcą Izby Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej w dawnych koszarach 16 Pułku w tym budynku przy ulicy Mościckiego.
Mhm.
Ta izba potem została przekazana do Muzeum Okręgowego tam ówczesnego i później w ewaluacji, remoncie kapitalnym jest przepięknym miejscem Muzeum 16 Pułku Piechoty i Armii Krajowej. I twórca właśnie tego miejsca, generał Baszak, będzie upamiętniony w tym miejscu. Po pierwsze wystąpiłem do dyrektora Muzeum Ziemi Tarnowskiej, pana Kazimierza Kurczaba, aby ten oddział muzeum miał imię generała Zdzisława Baszaka, miał patrona. A ponadto ten skwer przed tym budynkiem, gdzie są dwa takie wielkie głazy granitowe, na których są upamiętnieni żołnierze i 16 Pułku, i Armii Krajowej, i Batalionu Barbara, żeby ten skwer przyjął nazwę generała brygady Zdzisława Baszaka.
Mhm.
Tu jest potrzebna zgoda marszałka i wystąpiłem przez wicemarszałka Ryszarda Pagacza, pilotujemy ten temat. Gdy marszałek wyrazi zgodę, żeby ten skwer, bo jest właścicielem terenu, to wtedy wystąpię do Rady Miejskiej, do Komisji Nazewnictwa, aby Rada Miejska podjęła uchwałę o nadanie nazwy. I myślę, że to będzie ten pierwszy etap pamięci o generale Baszaku, bo wewnątrz, tam w muzeum jest piękna ekspozycja, jest wywiad z generałem Baszakiem, on był uczestnikiem akcji Most 3, więc opowiada o tym wszystkim. Ale tu na zewnątrz chcemy w tej przestrzeni miejskiej pokazać pamięć o generale.
No i Państwo widzą, jak to się robi, żeby być najaktywniejszym, najlepszym i w ogóle jedynym w swoim rodzaju. To tak się dzieje.
Panie redaktorze, proszę, nie to mi przyświeca i nawet nie wiedziałem, że taki ranking jest prowadzony, bo bym może mniej głos zabierał.
No. Nie, tak? Mm. Ja sobie poczytałem tak.
Ważne jest, co się mówi, a nie jak długo się mówi.
Mm. Tak. I co się robi, jak się jest skutecznym też?
I panie redaktorze, i to mi zawsze przyświeca.
Mhm.
Nie opowiadanie o wszystkim i o niczym, tylko mówienie o rzeczach konkretnych, ale przede wszystkim, co jest ważne. Nie tylko mówić, mieć moc sprawczą, czyli realizować, angażować się, pokazywać, że można wiele rzeczy zrobić, nieważne, czy jestem w Radzie Miejskiej, czy w Radzie Osiedla, czy jestem tylko normalnym obywatelem tego miasta. Na każdym etapie ta moc sprawcza jest ważna i każdy ma tą misję w sobie i może to realizować, więc ja myślę, że tutaj nieważne jest, ja wiele funkcji w życiu pełniłem, ale nigdy te funkcje nie były jakby moim celem.
Mhm.
Funkcje mi pomagały realizować wiele rzeczy. Wiesz, byłem szefem Wydziału Kultury w powiecie.
Tak.
Panie Kazimierzu, dożynki w Zakliczynie, Jamna, wiele przedsięwzięć w cudownej gminie Zakliczyn.
Znam się. Tak. No właśnie Jamna. Jamna, te uroczystości, gdzie między innymi wspomniany generał był Baszak tam często.
Tak. Zaczynaliśmy wtedy i był generał, ale to były miejsca, te rzeczy, drodzy Państwo, są i to tylko funkcja pomaga, ale nie determinuje do tego, że ona mnie nobilituje.
Na mogile i w ogóle w tamtych miejscach. Mhm.
Jak jej nie mam, też działam. I tak trzeba w życiu być.
Mhm. Panie Ryszardzie, tak okrążyliśmy trochę Okrążyliśmy od początku tak do końca i ja wiem o tym, że jeśli jakąś uchwałę podejmie Rada Miejska, nie, to tam jest na końcu napisane i powierza się do wykonania i tam tak, prezydentowi i co?
Nie liczyć na stołki i stanowiska. Wykonanie, tak, powierza się prezydentowi miasta
I prezydent Kwaśny dzwoni i mówi tak: panie Ryszardzie, daj pan spokój, co? Czy mówi, dobra, w porządku, tak trzeba.
Nie no, to nie jest... Co, ja jestem pyłkiem w tej radzie, jednym z 23 radnych.
Aha, ale ktoś to musi robić później, wykonywać.
No tak, no pan prezydent, jego służby.
No, aha.
Czyli, drodzy Państwo, są wydziały, urzędnicy. Oczywiście, drodzy Państwo, to jest tak, że bardzo dobrze, że pomysłodawca angażuje się i nie tylko wymyśla, ale ja mówię, ta moc sprawcza. Drodzy Państwo, te moje propozycje zgłoszone w Radzie to jest konsekwencja mojego działania w Radzie Osiedla Starówka. Przecież i lokacje miasta robimy od lat, i Tertila od lat podnosimy, i Spicymira, ale to nie jest nic nowego.
Mhm.
Ale niestety w tamtych kadencjach Rady Miejskiej nikt nie podnosił tych tematów historycznych, upamiętnień. Przykre jest to i to mówię z przykrością.
Mhm.
I nie wiem, może przed taki czas, że teraz będąc w tej kadencji, ja mam taką misję do spełnienia. Nie mówię, że jestem jakimś wielkim misjonarzem, ale parę misji w życiu już spełniłem, więc myślę, że ta misja jest mi gdzieś tam dana, zapisana i staram się to robić po prostu.
Mhm. A suweren panu to...
Tylko robić. A że dużo mówię, no trudno.
Tak. <laughs> Ja się w ogóle bardzo cieszę. A suweren, czyli wyborca, panu to umożliwił.
Ja myślę, że wyborcy, wybierając mnie do Rady Miejskiej, chyba docenili trochę moją działalność przez te lata w przestrzeni miejskiej.
Gratulacje dla suwerena. Mhm.
I tak jest, ale czy to się przełoży potem na kolejne wybory? Nie patrzę w takiej perspektywie. Ja chcę tu i teraz coś zrobić. Ja jestem człowiekiem bardzo, że tak powiem, zadaniowym i lubię bardzo dynamikę, szybkość, a poza tym góry, narty i żagle i to jest piękne w życiu.
Mhm. Mhm. Szybko dotarliśmy do finału, chociaż umówiliśmy się na następne spotkanie, bo o święcie miasta pogadamy, być może w trochę szerszym gronie, ale, tak,
Ale co, panie redaktorze, ale, drodzy państwo, panie Kaziu, Kaziu, mój drogi przyjacielu,
no, Ryszardzie atrakcyjny, najaktywniejszy mój, tak.
umknęłoby nam, powiedzmy jeszcze na koniec ostatnie zdanie, przy Armii Krajowej, no co?
Mm.
No B, no co Kaziu będzie?
No tak, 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 o to żeśmy się umawiali.
No co Kaziu będzie?
W końcu święto, nie? W końcu święto.
Tak.
No, ale kto o tym lepiej opowie niż najaktywniejszy, najbardziej atrakcyjny spośród rajców tarnowskich?
Szanowni Państwo, chciałbym Państwa poinformować, na pewno to już krąży w publicznej wiedzy też, że zostało ustanowione nowe święto państwowe. Narodowy Dzień Pamięci o Żołnierzach Armii Krajowej. Drodzy Państwo, jest to też wielka satysfakcja nasza, środowiska tarnowskiego, Światowego Związku, Okręgu Tarnów, szczególnie Koła Dębica, tam jest pan Maciej Małozięć, bardzo aktywny, jest wiceprezes okręgu, bo myśmy poprzez zarząd główny od kilku lat występowaliśmy, żeby 14 luty był świętem właśnie związanym z żołnierzami Armii Krajowej.
Mm. Tak.
Dlaczego 14 luty?
No właśnie.
Ponieważ Gdy w 1939 powstaje Polskie Państwo Podziemne 27 września i schodzimy do podziemia i walczymy z okupantem hitlerowskim, potem z sowieckim, i powstaje Służba Zwycięstwu Polsce, Związek Walki Zbrojnej, później przemianowany przez generała Sikorskiego, to 14 lutego 1942 roku generał Władysław Sikorski, wódz naczelny Sił Zbrojnych, rozkazem przemianowuje Związek Walki Zbrojnej, czyli Ramę Zbrojne Polskiego Podziemia, w Armię Krajową.
Państwa Podziemnego w Armię Krajową, tak.
Regularną Armię Krajową.
Mm.
Dlatego ten 14 największą, podziemną, 300 tysięcy, Pola Chwały, Powstanie Warszawskie, no mnóstwo rzeczy.
Największą w Europie. Mm. Tak.
O tym będziemy mówić może przy też jakiejś okazji.
Mhm.
Ale drodzy Państwo, nie było ustanowionego tego święta. Sybiracy mieli w dniu 17 września, żołnierze wyklęci 1 marca, 27 września Polskie Państwo Podziemne, a żołnierze Armii Krajowej, którzy krew swoją oddawali dla ojczyzny w czasie II wojny światowej i po, z komunistami walcząc również, drodzy Państwo, nie mieli swojego święta.
3 marca. Tak.
I niestety trwało to długo. Ubiegła kadencja Sejmu nie podjęła tego i pani marszałek. I udało się teraz tak pozytywny lobbying stworzyć w Urzędzie do Spraw Kombatantów, i tu podziękowania dla szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i również w Sejmie, że błyskawicznie przeszła ten projekt ustawy sejmowej, jednogłośnie przyjęty przez Sejm, jednogłośnie przyjęty przez Senat. I teraz czeka na podpis prezydenta i wierzę, że tegoroczne obchody 14 lutego będą już miały status święta państwowego, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej.
Mhm. Panie Ryszardzie, powiem tak. To się należało żołnierzom największej podziemnej armii podczas II wojny światowej.
To się należało. Tak, panie redaktorze.
14 lutego, wie pan, co się obchodzi u nas, nie?
No, kochajmy Armię Krajową. Ja już mam hasło.
No, no właśnie.
Kochajmy, I love you, AKAP, <laughs> moi drodzy.
Aha, takie tam.
I drodzy Państwo, będą uroczystości pod tym pomnikiem właśnie w naszej siedzibie, tam gdzie mamy przed Muzeum Armii Krajowej na ulicy Mościckiego. O 12 będzie taka uroczystość piękna z udziałem Szkoły Wojskowej imienia Armii Krajowej, przecież 16 Liceum. Będzie taka piękna uroczystość patriotyczna, zwiedzanie muzeum od rana za darmo i takie spotkanie będzie właśnie w muzeum.
Mhm.
Także 14 luty, piątek, drodzy Państwo, kochamy Armię Krajową.
Tak, to jest piątek. Drodzy Państwo, zmieniam nieco formułę zakończenia mojej audycji. Bo gdybym ja, drodzy Państwo, powiedział teraz tak. Drogi Panie Ryszardzie, proszę teraz powiedzieć widzom to, o co nie dopytałem, to mielibyśmy półgodzinny, nie wątpię, interesujący i fantastyczny wykład. W związku z tym zmieniona formuła polega na tym, że zwracam się do mojego przesympatycznego, przeatrakcyjnego i przeaktywnego gościa z takim oto nie pytaniem, ale z taką oto prośbą, Proszę się w sposób sympatyczny pożegnać z widzami w tej audycji i zaprosić na następną. Ryszardzie, to jest twoja kamera.
Szanowni Państwo, dziękuję za aktywność wszystkich na każdych polach, bo to jest najważniejsze, drodzy Państwo, ale tak, kochajmy Tarnów, uczmy się jego historii i uczestniczmy w tym wszystkim, co proponujemy Rady Osiedla, władze miasta, bo to jest dużo, to jest piękne, drodzy Państwo. Miejmy w sobie tą iskierkę miłości do swojego miejsca urodzin, miejsca rodzinnego. A panu redaktorowi serdecznie dziękuję, bo rozmowy z panem są po prostu ucztą dla mnie intelektualną, duchową. Wyzwala pan we mnie tak pozytywne energie, panie redaktorze, że z wielką przyjemnością przyjdę po raz kolejny.
Drodzy Państwo, niezmiernie wzruszony tym oto wyznaniem mojego gościa, żegnam Państwa i zapraszam do kolejnych odcinków Dudzik Lokalnie, a moim gościem, który mnie tak bardzo wzruszył, był człowiek niezwykle utalentowany, erudyta, a poza tym posiadający wiedzę, bo można gadać, a jeśli wiedzy nie ma się, to nic z tego nie wynika. Drodzy Państwo, gościem tym, który mnie tak wzruszył, był Ryszard Żądło. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję, panie redaktorze. Dziękuję państwu.
Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.